15. Jak powiem start, to dopiero jedziemy. 5, 4, 3, 2, 1, start. I 150. Na szczycie 3 prawy <clears throat> zakaz cięcia. 3 prawy zakaz cięcia, powtarzam. I potem 100. Na ogrodzeniu 3 lewy zakaz cięcia. Do 5 prawy. I 54 prawy szeroko najedź. Tu 4 prawy i 55 lewy, 50 za znakiem, 3 prawy syf, uważaj, zakaz cięcia i 5 lewy zacisk do 50 na szczyt lewą, syfek, 30, 5 prawy długi, 6 do 6 lewy, 50, 6 lewy, tutaj zakaz cięcia, 50, tutaj 5 lewy z syfem i 100, wygrodzenie, 6 lewy zakaz cięcia, 200, na ogrodzeniu widzisz 4 lewy zakaz cięcia. Syfek 50, 6 prawy i 53 prawy z drogi wąsko. 50, 5 prawy, 70 szczyt lewą, za szczytem, tu szczyt lewą, za szczytem 76 prawy, przechodzi w 3 prawy ciąć syf, 3 prawy ciąć syf, do 3 lewy, 55 prawy, 55 prawy przy drzewie, tu z uwagą, 54 prawy, do 2 lewy zakaz cięcia i 50 do lotnej. No, ale wyratowałeś pięknie. Dobrze było. Wyratowałeś to mistrzowsko. To tam wybiło, nie? Ale było dobrze.